Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was witam, pozdrawiam. Przygotowujemy się duchowo do Niedzieli Trójcy Przenajświętszej. Szczególna prawda, głęboka prawda, nieprzenikniona. Wierzymy w jednego Boga w trzech osobach, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Już znak krzyża, który czynimy, to potwierdzam. Czasami rozmawiamy o Trójcy Świętej na zasadzie ich działania. Bóg Stworzyciel, Chrystus, ten, który nas odkupił, Duch Święty Uświęciciel. Czasami można też popatrzeć na Trójcę Świętą w ten sposób, że pochodzimy od Ojca i zmierzamy do Ojca. Chrystus jest drogą, a wszystko się to dokonuje w Duchu Świętym. W każdym bądź razie można powiedzieć, że o osobach Trójcy Świętej, które są w relacji, które się nawzajem tak usługują, mają się ku sobie, jest to niezwykłe. To, co odnajdziemy odnośnie Trójcy Świętej w czytaniach, to przecież w drugim czytaniu mamy z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, końcówka: łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. A więc też jak gdyby inne spojrzenie na obdarowanie z każdych z tych osób boskich. Co chcemy powiedzieć, żeby z każdą z tych osób boskich mieć bardzo dobrą relację. Myślę także o Ewangelii, gdzie mowa jest i o Bogu Ojcu, i o Jezusie Chrystusie. Tak, ktoś powie, nie ma słowa o Duchu Świętym. Czyżby? No właśnie. Można tak zdefiniować Ducha Świętego jako osobową miłość Ojca i Syna, więc gdzie Ojciec i Syn, tam na pewno jest Duch Święty. Ewangelia Jana, 3 rozdział, rozmowa z Nikodemem, kluczowe słowa. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Mówimy Trójca Święta, od razu dopowiadamy miłość, tak, miłość, miłość. Miłość między tymi osobami, najgłębszy szacunek, najbardziej oddana służba, bycie dla drugich, przedziwna jedność osób. Myślę, że także pięknie można o Trójcy Świętej pomedytować, przywołując kolektę przed czytaniami, a więc słowo przed czytaniami, modlitwa przed czytaniami, którą odmawia kapłan.
Módlmy się. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela. A więc są wymienione trzy osoby boskie. Aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia, spraw, byśmy wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy, uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Bardzo konkretna, głęboka modlitwa, byśmy chcieli skorzystać z tej modlitwy, która jest wymowna i Trójca Święta zaprasza nas też do relacji, do więzi. Pamiętacie, jak we wcześniejszych latach miałem ikonę Trójcy Przenajświętszej, czy odwoływałem się do ikony Trójcy Świętej Rublowa. Kto patrzy na ikonę Rublowa, osoby boskie będą zasiadające za stołem czy za ołtarzem, każdy, kto prosi, kto patrzy na osoby boskie, jest zaproszony, by usiadł jako czwarta osoba. Tak, zaproszeni do więzi, zaproszeni do bliskości. Myślę, że to jest główna treść czytań mszalnych. Popatrzymy na pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia, wybrane fragmenty 34 rozdziału. Ten fragment opowiada, czy włącza nas i przypomina o przymierzu, Starym Przymierzu. Bóg, który zawarł przymierze z Noem, z Abrahamem, z Mojżeszem. Bóg, który potwierdza pewną rzeczywistość. Myślę, że te czytania obrazują Boga stałego, wiernego, niezmiennego, tak bym powiedział. Nie? Pomyślcie o naszej miłości, czy naszych relacjach bliskich, choćby przyjacielskich, które są zmienne. Czasami nawet tak nieopatrznie komuś coś wleci z ust, na przykład mama zdenerwowana na swoje dzieci wykrzyknie, a skoro jesteście takie niegrzeczne, skoro bałaganicie i dokuczacie mi, to już was nie kocham, tak? Taka, no właśnie, to pokazuje zmienność, jak gdyby taką kruchość, bym powiedział, relacji najserdeczniejszych, najbliższych w relacjach małżeńskich, rodzinnych, przyjacielskich. Można by mówić o wielu, wielu relacjach koleżeńskich, przyjacielskich, które kiedyś, no, wydawało się, będą do końca świata, a jednak pękły i już nie istnieją. No, żyjemy w czasach też bardzo słabiutkich małżeństw. Nawet ta relacja jest taka, no, bardzo kruchutka, słabiutka, jak gdyby chciałby się powiedzieć, gdzie nie ma Boga, gdzie nie ma przyklejenia się do Niego i odniesienia do Niego jako Pieczęci miłości, jako pieczęci tego, co najszlachetniejsze w relacjach międzyludzkich, nie dziwmy się, że później te najserdeczniejsze więzi się rozpadają. Ale ta stałość Boga mi imponuje, ta wierność. Bóg, który nie zmienia miłości, nie ma takiej gałki, gdzie jest więcej miłości, mniej miłości. Bóg, który kocha zawsze, Bóg, który kocha stale, Bóg, który rozpalony jest tą miłością do każdego człowieka. I moje czyny, moje zachowania nie niszczą tej miłości. Załóżmy, że ktoś bardziej grzeszy, jest bardziej zuchwały w słabościach, w grzechach, to Bóg nie mówi kocham cię mniej, kocham cię mniej, bo no jesteś wredny i grzeszysz, to ja cię kocham mniej. Tylko właśnie w oparciu o to pierwsze czytanie chcę dostrzec tę stałość Boga, to rozpalenie Boga miłością, które jest niewypowiedziane. Myślę, że Ewangelia też tutaj, Jezus, który rozmawia z Nikodemem, <coughs> przedstawia siebie jako takiego rozpalonego w miłości, kochającego. Zawsze, zawsze, zawsze stały Bóg, niezmienny Bóg. Ciekawe, że w pierwszym czytaniu padają też imiona Pana Boga, a więc nie tylko dostrzegamy tę stałość Pana Boga, ale mamy Pan, Bóg miłosierny, łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność. Hojność Boga, która udziela się każdemu, kto ufnie przychodzi do Niego. Miłosierdzie, łaskawość. Bóg, który szalenie służy nam, pomaga nam. Jak gdyby przez tą służbę próbuje oddać, jak jest w tajemnicy Trójcy Świętej, jak jest w relacjach między nimi. To, co mi się podoba także, to mamy określenia Pana Boga w drugim czytaniu. Dziś o określeniach Pana Boga. Ale w drugim czytaniu mamy z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, 13 rozdział, wybrane fragmenty. Bóg miłości i pokoju. Czyż nie jest to piękne określenie Pana Boga? Bóg miłości i pokoju. Rozpamiętywanie i takie wchodzenie w głąb tej rzeczywistości jest o tyle ważne, że to jest decydujące w naszym życiu chrześcijańskim. Albo odkrywamy Boga, który jest miłością i naprawdę Bóg, który jest zakochany nad nami i tu nie ma jak gdyby ale, jakiegoś ale. I wtedy na tej bazie budujemy piękne życie duchowe, zbliżamy się z ufnością do Niego. Albo gdy człowiek nie dowierza, że Bóg jest miłością, od początku wszystko się sypie, jest karłowate, jest nijakiem. No pomyślmy, jak zbliżyć się do Pana Boga, ku któremu nie mam ufności, nie mam takiej serdeczności. Wymyślam, że Bóg jest oschły, że Bóg jest daleki, że Bóg jest surowy, karzący. Jak ten obraz Pana Boga jest tutaj kluczowym w naszym życiu chrześcijańskim.
Takie najgłębsze, no właśnie, pewnie ubolewacie, że nie jestem mistykiem, bo tutaj najlepiej jakby taki mistyk stanął i tak się wypowiedział, tak poczuł żar Bożej miłości. Fajnie jakby przemówiła siostra Faustyna Kowalska, jakby przemówił ojciec Pio, czy inni, święta Małgorzata Maria Alacoque, czy inni święci, którzy gdzieś dotykali żaru Bożej miłości, gdzie nie ma cienia wątpliwości. No, <laughs> słuchajcie prostego księdza Krzysztofa, także no cóż powiedzieć, ale pomyślmy o tej urzekającej, tej głębokiej, tej serdecznej, czułej, wiernej miłości Pana Boga. Oczywiście rozumiem bogactwo wydarzeń, które nam towarzyszą, czasami wydarzeń smutnych, przykrych. No, ktoś umiera na raka, ktoś umiera przedwcześnie, wypadki. No, różne złe rzeczy się przydarzają i w tym kontekście widzieć miłość Boga Ojca zawsze i wszędzie pewnie jest trudnością, ale myślę, że Bóg jest większy od ludzkich dróg i to pochylenie się, to pokorne przyjęcie pewnej rzeczywistości też pokazuje. Nigdy nie wątpić w Boga, który jest miłością. I może na koniec takie konkrety z drugiego czytania. Skoro Bóg jest miłością, radujcie się, radujcie się. Zawsze niech w naszym sercu będzie radość, poczucie humoru, dystans do siebie. Dążcie do doskonałości. No czemu nie? Upodabniajmy się do Boga. Trójca Święta zaprasza, by podpatrzeć relacje między nimi i takimi się stawać. Pokrzepiajcie się na duchu, a więc patrzymy na prawo, na lewo, ktoś jest słabszym, ktoś jest trapionym. Pokrzepiajcie się, sami też pokrzepiajcie się na duchu tą prawdą wielkości piękna Boga. Bądźcie jednomyślni, pokój zachowujcie. Bądźcie jednomyślni. No właśnie, to za chwilę padają te słowa, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. No właśnie, na mocy tego, że Bóg miłości i pokoju jest z nami, tworzymy tę samą rzeczywistość miłości, pokoju, zgody, jednomyślności. Myślę, że tu jest dużo pracy nad nami, wciąż przecież jesteśmy ludźmi skłóconymi, podzielonymi, gdzie nie zawsze właśnie tej serdeczności, miłości jest w rodzinie, w małżeństwie, a niech tak będzie. Bóg miłości, pokoju niech będzie z wami. Dziękujemy Trójcy Przenajświętszej za tę niezgłębioną tajemnicę. Jutro na mszy świętej każdy uwielbi Ojca, każdy uwielbi Syna i Ducha Świętego. I tak będziemy prosić, aby Duch Święty pokazał nam czułość Boga Ojca, jeszcze bardziej zbliżył do Chrystusa. A może ktoś poprosi Chrystusa: Panie Jezu, to Ty pokaż czułego Ojca, to Ty jak gdyby tak jesteś odzwierciedleniem czułości Ojca. Daj nam także Ducha Pocieszyciela. Myślę, że warto Zaprosić którąś z osób boskich do takiej wewnętrznej rozmowy, dialogu pełnego miłości. Niech to służy pięknu życia duchowego, niech to służy pogłębieniu relacji z trójjedynym Bogiem, który jest Bogiem miłości i pokoju. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.